Ojciec Bogdan mi kiedyś mówił: ty, Janusz, to może jakim odkrywcą zostaniesz. Umisz znaleźć nawet schowaną flaszkę w domu. Umisz znaleźć otwarty sklep w niedzielę niehandlową. Do chlania jesteś bystry, więc trzeźwy i głodny nigdy nie będziesz. Poradzisz sobie. Tak się stało, że Halinie renta na czas nie przyszła, a w mordzie susza. Wybrałem się na przygody życia. Moja historia zaczęła się w zielonogórskim lasku. Młodzi zwą to miejsce spawnerem żuli. Może ino jakiś niedopitek się znajdzie, a może i coś lepszego. Był mróz, śnieg, niesprzyjające warunki. W poszukiwaniu swojej relikwii zacząłem krążyć i szukać. Zauważyłem ślady wilczych łap. Zboczyłem ze ścieżyny i polizłem w stronę płotu. Czy to jest opuszczony kompleks radziecki? Tablica była nieczytelna. Musiałem szukać dalej i uważać na wygłodniałego pieseła. Tego nie przewidziałem. Pijanej będzie dałbym w ryło, a jak walczyć z wilkiem? Musiałem zacząć działać. Poszukałem kijka, który po wygięciu się nie pęknie niczym moje spodnie w kroku i szukałem. Łatwo nie było, wszędzie tylko jakieś grzyby, nawet ptasie gniazdo się znalazło, ale bez pióra. Jest! Znalazłem! Ucieszony podbiegłem do badyla. Teraz coś, co się nada na cięciwę. Jako że te rosną gdzieś na drzewie, czy gdzieś tam. No nie wiem, ale ta babka z Tomb Raidera skądś miała cięciwę, to i ja znajdę. No i jest. Też jesteście zdziwieni? Przywiązałem gumę po obu końcach i mogłem ruszyć dalej. Ostrożnym krokiem szedłem dalej, ale musiałem znaleźć jeszcze kijaszka na strzałę. Też znalazłem, w tej dziczy jest wszystko. Czemu nikt się tutaj nie zaludnił? Zastanawiałem się. Tak zakręciło mi się we łbie od tego myślenia, że ocknąłem się dopiero, gdy dotarło do mnie, że zbliża się on. Kurwa! Okrzykłem. Wygłodniały skurczybyk, który ma ochotę wszamać mój mięsień piwny. Nie miałem drugiej szansy. Strzała była tylko jedna. Bez pióra, ale dam radę. Aż połowicznie wytrzeźwiałem z tej adrenaliny. Napiąłem łuk i wystrzeliłem. Wilk się przekręcił, skowyjąc ostatnim tchem. A ja niepewny dalszej drogi nie zawracałem. Niedługo potem dostrzegłem coś wystającego z pieńka drzewa. Wygląda jak butelka i ma kapsel, pomyślałem, po czym przykucłem i przyjrzałem się z bliska. Odśnieżyłem swoją wciąż drżącą z przerażenia dłonią i dostrzegłem to, nieotwartego browara z moim imieniem. Ekspedycja zakończona sukcesem. Mogę wracać do domu. Halina mi nie uwierzy, jak jej to opowiem.
Wierzymy, że kryje fragment duszy Boga. Legenda głosi, że ci, którzy ujrzeli boskie źródło, stali się nieśmiertelni.
Lara Croft powróciła. To znaczy ona już dawno temu powróciła, ale teraz wróciła do mnie. Jeśli oglądaliście ostatnio wrzucony przeze mnie materiał o 10 najlepszych grach 2020 roku, w które czochrał Bulaj, mogliście się dowiedzieć, że jestem fanem pierwszych odsłon z XX wieku. Później, bo w 2008 roku zagrałem w Legendę i spodobała mi się. Dalej grałem w Anniversary i Underworld. Jednak bardzo mi się te części nie podobały i błędnie skreśliłem tę markę. Ale tak z braku laku zainstalowałem Rise of the Tomb Raider. Zgadnijcie, gdzie była ta gra, za ile i dlaczego w nią zagrałem. No, wyruszyłem w przygodę i zostałem zaskoczony. Dawniej byłem przekonany, że nowy Tomb Raider to kontrgra dla Uncharted'a, które kontrowało Tomb Raidera. Rise of the Tomb Raider dzieje się głównie w śnieżnej Syberii. Lara, zaintrygowana odkryciem swojego ojca, pragnie odnaleźć źródło wiecznego życia. Jednak początkowo nie wszystko idzie zgodnie z planem. Trudne warunki, mróz i grupa najemniczych sekciarzy zwanych Trinity, po polsku Trójca, chce położyć swoje łapska na tym samym co nasza Tomb Raiderka. Zmarznięta, bezbronna bohaterka trafia w syberyjską dzicz. Teraz jej celem jest dojście do źródła, eliminując przy tym dzikie zwierzęta i najemników. Początkowa ekspedycja jednak jest trudna i chłosta Larę po twarzy z każdej strony. To nieprzyjazne otoczenie zdawałoby się ją zabić, jednak ambicja i słowa ojca trzymają bohaterkę przy życiu. W zasadzie dzięki najemnikom odkrywa opuszczony kompleks radziecki, w którym to bazy zakładają sobie żołnierze Konstantina i drugiej postaci, o której nie będę wspominał. Lara w przeciwieństwie do Nathana Drake'a nie jest alfą i omegą w poszukiwaniu skarbów. Wiele informacji pozyskuje dzięki odkryciom oponentów. Niczym w Hitman Absolution lub po prostu w Unchartedzie możecie podsłuchać, o czym gadają patrolujący żołnierze i dowiedzieć się szczegółowych informacji o przedstawionym świecie.
Jeśli znajdą tam atlas, co dalej?
Atlas to mapa. Ma wskazywać drogę do tego, czego bronią tubylcy. Boskiego źródła, którego szuka Konstantin.
Tego do końca nie rozumiem. Czymkolwiek jest to źródło, musi być wartościowe.
Jest to taki mały smaczek dodający imersji całej grze. No dobra, gameplay jest bardzo podobny do Uncharted'a, tyle że poruszamy się po półotwartych planszach i szukamy zasobów niczym w The Last of Us. Bardzo fajnie się odkrywa jaskinie z zapiskami starożytnego ludu i wyszukuje specjalnych zdolności w tak zwanych grobowcach wyzwania. Przydatny jest też tryb zmysłów uruchamiany wduszaniem prawej gałki. Elementy do zebrania lub interakcji zostają podświetlone.
Kiedyś uważaliśmy
Wszystko w tej grze jest użyteczne, aczkolwiek końcówka gry wprost nuży, bo Lara jest potężniejsza od Rambo. Po ukończeniu gry możecie iść w eksplorację Syberii, by odkryć wszystkie znajdźki, które będą dopiero teraz możliwe do zdobycia. Ponieważ wraz z postępami w fabule zdobywacie nowe narzędzia, np. strzałę z liną, dzięki której możecie otworzyć przejścia w miejscach, w których przedtem jej nie mieliście. Śmierci jest dosyć sporo, ale nie jest to nużące, ponieważ za pomocą np. monolitów odkrywacie na mapie położenie znajdziek. Odnośnie monolitów jest też funkcja, z którą w innych grach się nie spotkałem. Mianowicie uczenie się dodatkowo trzech innych języków: mongolskiego, rosyjskiego i greckiego. Uczycie się ich przy wynajdywaniu znajdziek i zapisków. Wszystko to w celu, by znaleźć następne znajdźki i następne. Z jednej strony kreatywne, a z drugiej strony zastanawiam się nad sensem tego smaczku. I wiecie co? To w zasadzie cała gra. Mógłbym mówić dalej o fiksach w takiej sobie fabule, czy zbieraniu ulepszeń i expa na perki. Jest drzewko umiejętności, z którego użyłem w rozgrywce może 1/4, bo reszta może i fajnie się prezentuje, ale nie mają sensu i zastosowania. Na przykład trzymanie trzech strzał naraz, by móc nimi szybko strzelać. Przy dojściu do kompleksu radzieckiego możecie pozyskać tłumik do pistoletu, który na normalnym poziomie trudności niweluje potrzebę korzystania z tej zabawki, bo pozwala skutecznie i precyzyjnie celować przeciwnikom w głowę. Z łuku korzystałem tylko w trybie czasówkowym i waliłem we wrogów zatrutymi strzałami, które raczej powinny być nazwane trującymi granatami, bo niezależnie od ustawień trudności, gaz z tych trujących strzał zabija natychmiastowo i bezgłośnie. Wchodząc na temat czasówek, wchodzimy na temat trofeów. Lista jest bardzo wyjątkowa, ponieważ sama podstawka nie zawiera ani jednego srebrnego trofeum. Ma jedno złote, a sama reszta to brązaki. W samej podstawce dzbanków jest do wbicia 66, a dodatki, które były w plusie razem z grą, dają łączną ilość 125. 95% z nich to proste czynności w grze i wpadają lightowo. Polecam zacząć od razu granie na poziomie trudności twardziel, by uniknąć drugiego i żmudnego przejścia gry. Wysprzątanie każdej lokacji oraz wyzwań na 100% to klucz do 100% w tym tytule.
Zablokowane. Muszę zwolnić mechanizm.
Najtrudniejszym aspektem platyny są time triale. W nich biegniecie, zbieracie punkciki, rozwalacie różne obiekty i zbieracie znajdźki. I musicie na każdym etapie i grobowcu uzyskać złotą gwiazdkę. A to skłania się do używania modyfikatorów rozgrywki, które są w postaci zużywalnych kart. Na przykład dodanie karty sprawiającej, że wrogowie się palą, zadają ogromne obrażenia lub utrudniacz w postaci braku amunicji na początku czasówki, modyfikują procentowy mnożnik końcowego wyniku. I będzie to konieczne oraz trudne do zrobienia.
Wymagane będzie odpowiednie dobieranie kart oraz uczenie się na własnych błędach. Absolutnie odradzam używania karty o nazwie Przyczepność, która co prawda daje wspaniały mnożnik, ale zmusza do trzymania kwadratu przy chwytaniu się czegokolwiek niczym z retro Tomb Raiderów. Ponieważ bardzo często się to buguje i Lara zamiast łapać się krawędzi, będzie na przykład wyciągać czekany lub po prostu się chwyci i z automatu puści.
Mongołowie zniszczyli wszystko, również miasto. Wszystko zostało pogrzebane pod lodem.
Odnośnie bugowania się, zdarza się niestety często. 3 razy łącznie mi się zdarzyło, że przeciwnik ustawił się w literę T, a nawet raz Lara tak uczyniła i ją zamurowało. Zobaczcie sobie tę komiczną sytuację z amatorskim dubbingiem. Muszę się zakrać obok tych sęciarskich zakapiorów i odkryć źródło wielkiej mocy. Cholera, zobaczą mnie, muszę zastygnąć. Widzę ją! A nie, czekaj, wstrzymać ogień. Przyjrzę się temu. Kto tu przytarmolił tę figurę woskową? Konstantin podobno jakoś zamawiał. Podobno jej nienawidzi, ale mu się podoba i ten. Albo wypiłem za dużo radzieckiej gorzały, albo ta kukła oddycha. Walić to, zastrzelę. Najwyżej szef zamówi sobie nową lalkę. Ty, rzek, poleciała z niej krew, ale się nie rusza, co jest? Ej, co wy tu robicie? Co to za rzeźba? Wygląda realistycznie, ale chciałem strzelić, ale słyszałem, że ktoś już to uczynił. To rzeczywiście figura woskowa. Jej twarz topi się pod moją lufą. Odwołać alarm, wracać na posterunki. Oprócz podstawki jest sporo DLC. Pierwsze o nazwie Wytrzymałość to survival w syberyjskim mroźnym lesie, gdzie Lara musi odnaleźć artefakty i krypty, jednocześnie dbając o ciepło i nasycenie. Oprócz dzikich zwierząt, najemników i pułapek, na bohaterkę czyha też 50-metrowy tasiemiec w jej jelitach, który wyżerają od środka i co 2 minuty musi coś wszamać. Las jest generowany losowo, na podstawie pewnych wzorców i się zapętla. Odnośnie trofeów muszę wspomnieć, że aby każdy zdobyć w tym dodatku, jak i pozostałych, należy przed wystartowaniem rozgrywki wybrać je w postaci odpowiedniego wyzwania. Inaczej trofek się nie odblokuje. Dodatek numer 5 umożliwia zagranie w ten tryb kooperacji z innym graczem wraz z nowym zestawem pucharków. Dodatek numer 2 to Baba Jaga. Dwa krótkie etapy, pół godziny rozgrywki, halucynacja, nuda, stagnacja, degradacja i 13 banalnych brązaków do wbicia. DLC numer 3 to Zimna Ciemność i jest to coś a la Zombie Mod z Call of Duty Black Ops część dowolna. Trafiamy do opuszczonej radzieckiej strefy naukowej, unikamy zmutowanych niewidomych zombie, którzy zachowują się niczym klikacze z The Last of Us, oraz wraz ze wskazówkami Nadi musimy zdezaktywować toksyczne związki znajdujące się w silosach.
Ogólnie całość jest dosyć liniowa, ale rozmieszczenie broni, więźniarek, które dają perki oraz instrukcje do wyłączenia wież są za każdym razem różne i trzeba w prawidłowej kolejności uruchomić urządzenia. Uruchomienie ich w złej kolejności lub po prostu hałasowanie za pomocą strzelania lub sprintu mogą przywołać hordę truposzy. Wieże są trzy i co każdą następną będzie o jedno polecenie do wykonania więcej. Potem wysadzacie finalny zbiornik, w którym się zbiera horda i wskakujemy do helikoptera. Pamiętajcie, że trofiki wymagają posiadania aktywnych wyzwań, które ustawiacie przed rozgrywką. I przedostatni dodatek to słynny dwór Croftów. Jednak miernota i brak pomysłów aż zalewa nudą, co sprawia, że jest to zdecydowanie najgorszy Croft Manor, jaki widziałem. Pierwsza kwadratowa trylogia z końcówki lat 90. miały znacznie więcej do zaoferowania. W tym dodatku macie kilka pokoików i kilka banalnych zagadeczek, nazwanie ich zagadkami byłoby obrazą. Kończycie pierwszy segment w około 40 minut, po czym możecie włączyć tak zwany koszmar Lary, czyli ten sam dom, tylko w nocy, który atakują zombiaki z DLC numer 3.
Amelio.
Podsumowując, ogólnie jest to dobry tytuł.
Obrazy mamy.
Podstawka oferuje ciekawe lokacje i zagadki. Dużo mechanik jest znanych z innych gier, ale sensownie to wymieszano i powstała ciekawa gierka na kilkanaście godzin.
Wróciłam dziś. Wracam do gabinetu otworzyć się.
A dodatki, wykluczając Croft Manor, to przeciętniaki. Mi najbardziej podobała się wytrzymałość, bo bardzo lubię survival. Ocena całokształtu Rise of the Tomb Raider to 7,5 na 10. Trudność platyny to 6,5 na 10. Czasówki są wymagające i większość z nich trzeba zrobić niemal bezbłędnie niczym w Crash Bandicoot. A czas do zrobienia calaka to w moim przypadku ponad 60 godzin.